Widzowie, mam nowego sąsiada, tak! Ktoś się wybudował na tej ulicy, ktoś jest nowy, ma tam działkę, zobaczcie, jaka chata! Wow, jaki ogród, ile drzew, ale będzie fajnie, idę sobie dzisiaj poznać nowego sąsiada, jestem ciekawa, kto tam mieszka i czy to będzie ktoś fajny, czy też nie. Zaraz sobie to sprawdzimy, podbiegnijmy, a wy widzowie klikajcie łapeczkę do góry. Poznajmy nowego sąsiada, zobaczcie, jaki piękny jest ten dom, naprawdę imponujący. Jaka roślinność, ja się w ogóle na tym nie znam, może to jest jakiś ogrodnik i przyjdzie do mojego domu i też mi zrobi super ogród. Ej, patrzcie, nie wiem, czy tak mogę sobie tu wejść, ale patrzcie, jaki domek! Niby mały, ale robi wrażenie. Dzień dobry, czy tutaj ktoś jest? Halo, halo, dzień dobry. O, jest, jest ktoś, widzę, widzę. Dzień dobry. Ej, to jest jakiś pan, to jest jakiś chłopak chyba.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło. Witam pana na naszym osiedlu w Brookhaven. Tu jest miła ulica sąsiadów. Ja jestem jedną właśnie z tych sąsiadek, bardzo miłą. Cieszę się, że mogę pana poznać.
Aha. No tak, tak, ja tutaj się wprowadziłem.
O!
No, miło mi również.
Aha! A jak pan ma na imię, jeśli mogę się zapytać?
Maciek jestem, Maciek.
A, Maciek! O, no to bardzo miło, jestem Patty i jestem twoją sąsiadką, więc przyszłam cię przywitać, bo widziałam, że ktoś działkę nową zbudował i bardzo ładny dom, jestem pod wrażeniem, imponujący.
A wie pani, drogi był bardzo, bardzo drogi był.
Tak, drogi był. Aha, i w ogóle tutaj nawet rzeczka płynie, to wszystko jest tak przemyślane. Czy pan jest ogrodnikiem, czy coś? Bo naprawdę fajnie to wygląda.
Tak, tak, ja tutaj przedsiębiorcą jestem, ogrodnikiem, intelektualistą, sportowcem, ja wszystkim jestem.
Ach, wow, to pan ma tyle... Wow, no znaczy mogę się zwracać na ty już widzę, tak? Dobrze, jak się przedstawiliśmy?
No tak, tak, taka ładna pani może.
Okej, no to masz naprawdę sporo pracy, naprawdę. A i się nie dziwię, że stać się na taki dom. A mógłbyś mnie oprowadzić? Nie, nie chcę się wpraszać, ale no fajnie by było, bo potem mogę cię zaprosić do mojego, mój jest różowy i też jest nawet fajny, starałam się, więc jakbyś mnie oprowadził, byłoby mi miło.
No oczywiście, to proszę za mną, proszę za mną.
Wow, tu jest wejście?
Tutaj wejście jest.
Dobrze, dobrze. Okej. Uuu, jak ładnie, jaki telewizor duży!
No, on ma tam 80 cali ma, on jest bardzo drogi.
80 cali?
Tak, 10 tysięcy złotych kosztował.
10 tysięcy złotych?
A nie, przepraszam, to za dolary było, 10 tysięcy dolarów, bo to z Ameryki.
Aha, dobra, 10 tysięcy złotych kosztuje telewizor, widzowie, czy tam, nie wiem, w dolarach, co? Ale z Ameryki jakim cudem?
To możesz usiąść ze mną, coś obejrzeć.
No chętnie, a jestem jeszcze ciekawa czegoś o tobie, może byś powiedział, bo zaprowadzi... Co tam jest u góry? Chodź mi pokazać!
No to jest kolejne pięterko, ja tutaj śpię.
Ale tylko ty tutaj śpisz, bo tutaj są dwa łóżka.
No w razie czego dla gości mam, nie? To jakbyś chciała, nie wiem, piżama party czy coś, to możesz coś przespać.
Aha. Aha, a ten safe tutaj też masz safe, wow! Jak...
No tam na pieniądze.
No, na pieniądze, bo jesteś bogaty bardzo, skoro masz tyle pracy i tak dalej.
No bardzo, bardzo bogaty jestem.
Ale jakie ty masz tu oszklenie, co to są w ogóle za okna? Ja nigdy takich nie widziałam. Ile to musiało kosztować?
A to są specjalne okna pancerne, one są za 1 000 000 złotych.
Co? Co za milion złotych? Ej, nie no, jakieś takie niestworzone historie zaczyna gadać ten Maciek. On jakoś wyolbrzymia strasznie te kwoty. Telewizor za 10 tysięcy złotych, czy tam w dolarach?
O, tutaj piecyk, proszę bardzo.
Milion złotych za okna? Co? On chyba myśli, że ja w to uwierzę. Nie wiem, dziwne to jakieś. Okej, no fajnie tutaj pan, znaczy ty rozpaliłeś, Maciek. No dobra, słuchaj, skoro jesteś nowy, to myślę, że fajnie byłoby cię oprowadzić po Brookhaven. Co ty na to?
No możesz, możesz, jasne.
A może byś chciał się przebrać czy coś, bo widzę, że te spodnie masz takie jeszcze z pracy, takie ogrodowe, czy...
A nie, to jest taka moda teraz, na podarte spodnie.
A, taka moda na podarte spodnie i brudne, no dobra. To chodź, Maciek.
Tak, bo to jest moda z Dubaju, w Dubaju teraz tak robią.
A, w Dubaju, okej. To ja się już widocznie nie znam na modzie, bo chociaż ja też mam dziury, ale chociaż mam czyste.
Milionerzy tak robią.
No dobra. A masz może auto czy coś?
No, poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
Dobra, a czemu musisz iść aż tam? Nie wiem, ej, ten Maciek jest jakiś taki dziwny, widzowie, co wy o tym myślicie? Niby, nie wiem, czy to jest jego dom? Jakoś tak, nie wiem, pracował w ogrodzie, jakieś brudne spodnie ma, nie chce się przebrać, czy że wychodzi ze mną, nie wiem, no na takie spotkanie, to nie jest randka, wiadomo, bo chcę go właśnie tutaj wdrożyć w Brookhaven, a on taki jakieś, nie wiem, coś o tych szybach, że za milion złotych, o telewizorze, jakiś taki, może on na kasę taki jest, że tylko pieniądze się dla niego liczą. O, to ja nie lubię takich ludzi. Maciek, jak nie masz auta, no to ja mam. Maciek, gdzie on jest?
Czekaj, czekaj, jadę, jadę.
Ej, gdzie on szuka? Wow, a skąd ty wyjechałeś?
Garaż podziemny, garaż podziemny mam.
Aha, dobra, dobra, to garaż podziemny w tym... O, coś mi się dziwne wydaje. No dobra, no to jedźmy, jedźmy.
Tylko...
Słuchaj, ja będę cię kierować, jedziemy w dół i potem...
Okej.
Ej, ale czemu ty... Ej, ty nie umiesz jeździć tym samochodem, Maciek...
Nie no, umiem jeździć, 10 lat na nim jeżdżę.
Maciek... Ale Maciek, poczekaj, ja widzę na rejestracji, że to nie jest twój samochód, ty tak się nie nazywasz. Co, ty pożyczyłeś ten samochód? Okłamujesz mnie?
Tak, z wypożyczalni wziąłem, wiesz.
Aha, to z wypożyczalni jest, no bo tutaj nie ma twojego imienia na rejestracji, to tak jakby nie był twój, więc trochę dziwne.
Bo się nie opłaca kupować nowych. A bo to pożyczony jest, dlatego.
Aha, pożyczyłeś. No dobra, słuchaj, pojedźmy sobie teraz w prawo. Skręć w prawo w miarę możliwości.
W prawo. Dobra.
Ale nie w to prawo, w drugie prawo. Ej, ty w ogóle masz zdane prawo jazdy?
Które?
Pokaż mi papierek, że masz prawo jazdy, bo coś mi się nie chce wierzyć. Jakoś...
Zostawiłem w domu, wiesz.
Ach, w domu zostawiłeś, no dobra, no ale przecież nie wyjeżdża się bez dokumentów. Jesteś nieodpowiedzialny.
A gdzie miałem pojechać?
Naprawdę. Nie, nie do wody!
O, czekaj, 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 czekaj.
Dobra, Maciek, wiesz co? Zostawmy to auto, nie wiem, może laweta przyjedzie po nie, ale no coś nie umiesz jeździć za bardzo.
Nie, to zaraz po lokaja zadzwonię, wiesz?
Dobrze, to zadzwoń po lokaja. A masz telefon? Zabrałeś telefon?
A czekaj.
Bo ja niestety nie mam. Pożyczyłabym ci, ale niestety nie mam, ponieważ przyszłam tylko cię przywitać w domu.
Aucie mam, czekaj, czekaj.
No on tam kombinuje, jaki dziwny, on w ogóle autem nie umie jeździć. Ktoś tam mówi o prawo jazdy, że zostawił w domu. On powinien zawsze mieć to przy sobie. Słuchajcie, muszę go jakoś sprawdzić.
Aj mi przykro, rozładowany jest już, rozładował się.
Aha, rozładował ci się telefon. No dobra, to nic, słuchaj, podejdziemy pieszo, idziemy do restauracji, pokażę ci najlepszą knajpę w Brookhaven. Tutaj jest przepyszne jedzenie i zawsze miła obsługa, więc polecam ci to miejsce, nie mieszkamy daleko, więc chodźmy, usiądziemy sobie i ktoś może nam przyniesie coś do jedzenia, a jak nie, no to ja to wezmę, bo ja się tutaj już znam, kiedyś tutaj na praktyki chodziłam, chodź, usiądźmy sobie może tutaj przy stoliku, bo jest fajny widok na Brookhaven, proszę, dla ciebie jedzenie i możemy sobie zjeść smacznego.
Okej, okej. O, dziękuję.
Miam, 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 dobry taki stek i tutaj jest fasolka szparagowa i też bataty. Lubisz bataty? Bataty to są takie słodkie ziemniaki, one są trochę drogie, ale czasami sobie pozwolę na to, żeby sobie je kupić.
A no ja codziennie jem, jak są drogie, to ja codziennie jem takie.
Codziennie jesz bataty, ale to jest takie w ogóle zdrowe, żeby jeść codziennie bataty?
No ja sportowiec jestem, to tak jem.
Aha, a wy widzowie lubicie bataty? Napiszcie w komentarzu. No dobra, to słuchaj, jak już zjedliśmy i tak dalej, to co się stało?
O Boże, jakie to dobre, jakie to dobre jest. To znaczy, ja nie, nic nie mówię.
Aha, dobrze, dobrze. Co jakieś dziwne, dobra. Ja już zjadłam, no to chodź, może zapłacimy. To poczekaj, ja zapłacę za siebie, no bo wiesz, jednak...
Nie, stój, stój, ja zapłacę.
No dobra, to zapłać. <laughs> Jak jesteś taki miły, to bardzo mi miło, że chcesz za mnie zapłacić, to wtedy ja w ramach za to zaproszę cię do naszego kina i ja zapłacę za popcorn i za bilety do kina, dobra?
No, tylko czekaj, bo... No dobra, dobra. Tylko czekaj, bo chyba zostawiłem kartę w innych spodniach.
Ojej, nie masz karty. Dobrze, to nic nie szkodzi.
No chyba zgubiłem, o nie, zgubiłem kartę.
Zgubiłeś kartę? Tylko nie to, to słuchaj, skoro zgubiłeś kartę, to musimy podejść do banku i to zgłosić, żeby nikt ci nic nie wypłacił z tej karty. Poczekaj, ja zapłacę. Uwaga, płacę, pyk. Okej, już przeszło, ja już zapłaciłam za nas, to nic nie szkodzi, jak zgubiłeś, ale chodź szybko, musimy podejść do banku, jest tutaj niedaleko i musimy zgłosić zaginięcie twojej karty, że albo ktoś ci zabrał ją, ukradł.
Wiesz co, poczekaj, może jednak nie trzeba, nie trzeba, wiesz, słuchaj, ja pinu nie pamiętam, no.
Nie pamiętasz pinu?
I dowodu nie wziąłem ze sobą osobistego, to mnie nie przyjmą wtedy.
No to słuchaj, możemy podjechać do domu i weźmiemy ten twój dowód, albo prawo jazdy wystarczy. Ważne, że tam by było twoje zdjęcie i w ogóle, no to nie ma problemu, podjedźmy albo podejdźmy. Ja wezmę swoje auto.
Ale nie możemy, bo auto się zablokowało.
A ja mam swoje wtedy. Albo mam jeszcze lepszy pomysł. Chodźmy na policję, powiedzmy o tym wszystkim, że ktoś ci ukradł kartę, musimy to zgłosić, przecież nie wolno.
A na policję?
Tak nie za bardzo.
No dlaczego nie? No chodź, chodźmy.
No ale po co? Już co, ej, ja już pamiętam, stój, ja w domu zostawiłem, w spodniach innych, tak jak mówiłem, tak.
Aha, no dobra, no to słuchaj, no to wróćmy do domu, sprawdźmy, czy rzeczywiście jest ta karta, bo to nie ma żartów, jak ginie karta, no to tam są wszystkie twoje pieniążki, a skoro masz tyle pracy, to na pewno masz sporo oszczędności na tych kartach.
Tam spokojnie, ja mam 10 takich kont, to jedna karta mnie nic nie szkodzi. Chodźmy do kina.
Aha, no dobra, to chodźmy do kina, skoro tak uważasz.
Obiecałaś, że postawisz popcorn, że bilety kupisz, to możemy iść.
No tak, tylko że wiesz, że ja zapłaciłam teraz w restauracji, teraz powinno być, że ty płacisz, no ale...
To ja ci kiedyś oddam, oddam ci, jak wrócimy.
Jak kiedyś? Nie kiedyś! Już niedługo proszę mi oddać, dobra.
No tak, jak wrócimy do domu, to ci oddam.
Dobrze, dobrze, to chodź. Weźmiemy sobie może popcorn. Słuchaj, możesz wybrać film. Ja bardzo często chodzę do tego kina, mi się tutaj mega podoba. Mamy tutaj popcorn. Musimy oczywiście zapłacić, pyk. Oczywiście płacimy za popcorn, weź sobie, poczęstuj się.
Okej.
No i idziemy na film. Myślę, że będzie fajny film, taki o FBI.
Jaki dobry, ja.
Co?
Nic, mówię, że dobry popcorn, no.
A czemu przed chwilą jedliśmy? Czemu się zachowujesz, jakbyśmy nie jedli? Co ty taki głodny jesteś?
No wiesz, ja ostatnio na diecie byłem i dlatego tak.
Aha, no dobra, na diecie. A no to fajnie, że ze mną nie trzymasz diety. <laughs> Miło mi bardzo.
No dla ciebie się tak poświęcam, wiesz.
O, poświęciłeś się, to chodź tutaj, idziemy do kina, wchodzimy elegancko sobie na salę. Możesz sobie wybrać miejsce, nie ma innych osób, ja sobie usiądę może tutaj na środku.
O, to z góry dawaj.
O, tutaj z góry będzie najlepszy widok. Słuchaj, to jest film FBI, zobaczymy. Wow, ale się dzieje tu.
Uloksia.
FBI, open the door.
Ty, pierwszy raz coś takiego widzę.
Ej, ale przecież ty mówiłeś, że ty pracujesz w podobnych tych właśnie zawodach.
Znaczy 10.
Opowiedz mi coś o tym, co się robi na takich akcjach.
Ty, no, no to
Mówiłeś, że jesteś tym, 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 wszystko mi wymieniałeś, to ja jestem ciekawa, jak to jest w praktyce.
trzeba specjalną grupą iść, trzeba specjalne szkolenia robić i trzeba robić wszystko specjalne, wiesz.
Aha, rozumiem, no to mogę się domyślić z tego filmu. To za dużo mi nie powiedziałeś, <laughs> szczerze mówiąc.
Ja... A, no bo słuchaj, ja ci tajemnicę powiem.
No mów.
Ja jestem tajnym agentem.
Jesteś tajnym agentem? To kim ty już jesteś?
Tylko nikomu nie mów. Nie mów nikomu.
Programistą, ogrodnikiem, tajnym agentem? Kiedy ty masz czas na to wszystko?
A słuchaj, prawdziwy wojownik nie śpi.
Ja nagrywam na YouTube i nie mam czasu.
Co?
Ja nagrywam na YouTube i nie mam czasu.
Ale to ja nie śpię po prostu, wiesz, przestałem spać.
Ty nie śpisz? To jak ty żyjesz?
Tak.
Bez snu?
Pobieram energię ze słońca.
I <laughs> nie wiem, dziwne to bardzo, ale okej, koniec filmu, to wracamy, chodź. Wracamy, musimy jeszcze zapłacić teraz przy wyjściu.
Okej. Ale czekaj, bo mi tu wygodnie jest. O.
Ale no przecież masz super dom i super dwa łóżka.
No, a no tak, dokładnie.
No tak mi pokazywałeś przynajmniej i drugie jest gościnne, więc możesz sobie wybrać, na którym śpisz. Przecież byłam w twoim domu.
No ja zapomniałem, bo ja mam problemy z pamięcią, wiesz.
Ej, no wiesz co, jest to trochę niepokojące, może cię do lekarza umówić. Słuchaj, na Brookhaven też jest szpital i możemy cię umówić tam do lekarza na wizytę, jakbyś chciał. Słuchaj, ja mogę nawet teraz zadzwonić. I...
Nie, nie trzeba, naprawdę,
Tylko wiesz, byś musiał mi podać jakieś swoje dane na kiedy mam cię umówić, jak masz na imię i nazwisko, no bo to trzeba podać, nie? U lekarza. Jak coś.
to nie trzeba, ja już umówiony jestem, naprawdę.
A tu już jesteś umówiony, no dobra, no to daj znać tam, nie?
Tak.
A w ogóle podasz mi swój numer telefonu, zapiszę sobie, bo jak jesteś moim sąsiadem i ja bym gdzieś wyjechała, to podlejesz mi kwiatki czy coś, to podaj mi numer telefonu.
Okej, to 7, 2, 2, 1, 1, 1, 8, 4,
No. Tak? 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 No, no. Ale tak nie brzmią numery telefonu. 1, 1, 1, 2, 2, 2, co?
3, 8.
Za długi to jest numer!
No to już, to już. Bo ja mam numer z Egiptu.
Za długi ty mi podałeś. Masz z Egiptu numer? Moda z Dubaju, numer z Egiptu, w ogóle coś podejrzane mi to jest.
Tak, tak.
Widzowie, coś mi tu nie gra, on jakieś dziwne rzeczy mi tutaj gada.
Bo ja podróżnikiem jestem, ja podróżuję po świecie i dlatego tak.
Aha, bo nie wiem, wydaje mi się, że gadasz jakieś dziwne rzeczy. Cały czas jakbyś mnie okłamywał. Czy ty mnie okłamujesz?
Ej, popatrz mi prosto w oczy, czy te oczy potrafią kłamać?
No, wygląda jakbyś raczej nie kłamał, no ale jakby tak, no nie wiem, trochę się chwalisz wszystkim, że masz takie zawody, tyle pieniędzy, takie auto, a tak naprawdę jak już przyjdzie co do czego, to nie masz nic i nawet nie potrafisz mi numeru.
No bo dzisiaj gorszy dzień mam, to wiesz.
No dobra, no nie wiem. To chodźmy do domu, ja cię odwiozę. Skoro nie chcesz jechać na policję, nie chcesz jechać do lekarza, to ja cię odwiozę. Słuchaj, pokażę ci moją furkę, patrz na to. Ja mam taką furkę elegancką. Ej, ale poczekaj, może ja pojadę, co?
No przepraszam, przepraszam.
Ty już rozbiłeś jedno auto z wypożyczalni. Patrz, ja mam różową furę i jedziemy. Zwiększę trochę prędkość.
Wow, jaka fura.
No i odwiozę cię do domu wtedy. Albo wiesz co, pokażę ci jeszcze mój domek. Podjedźmy do mojego...
Ej, stój, nie tak szybko, nie tak szybko, jaka prędkość.
Ale czemu ty się tak boisz? No spokojnie, przecież ja zdałam prawo jazdy, ja umiem jeździć. No
Wait, stop, nie tak szybko, proszę, już, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
bez obaw, bez obaw. No dobra, podjedziemy sobie tutaj pod dom mój elegancko i tu mieszkam. Jak coś możesz sobie pamiętać. Wiesz co, już dziękuję ci za wspólny dzień, jest godzina północ. Naprawdę, cały dzień spędziliśmy razem, więc dzięki za fajny dzień, akurat miałam wolny.
No, dziękuję również, dzięki.
No to... A ty jeszcze ten popcorn masz? Zabrałeś z kina ten popcorn?
No dobry jest, smaczny.
No ale... A kolację jakąś zjedz sobie w domu, czy coś.
A, no to zjem, zjem, tak.
No, dobra.
To pa, cześć.
No to wtedy na razie, no na razie, na razie. Dobra, czekajcie, czekajcie. Widzowie, ja sobie tutaj stanę z boku. Coś mi się wydaje, że ten sąsiad Maciek mnie jakoś okłamuje. Słuchajcie, biorę sobie teraz lornetkę, idę za nim i będę patrzeć, gdzie on tam... O, dobra. Tylko żeby się nie oglądał za mnie, właśnie, on tam gdzieś idzie. Podejdę sobie bliżej, muszę być bardzo ostrożna. Ale czemu on nie wchodzi do domu?
Ej, co jest grane? Czemu on do domu nie wchodzi? To jest przecież... Tu mieszka Alek! To jest dom Alka, a nie Maćka. O co chodzi? Gdzie jest Maciek? Ej, to jest jakieś podejrzane. Czekajcie, czekajcie. On tutaj szedł, widziałam, widziałam, czekajcie. Tu, widzę go, widzę go, widzę go. Dobra, czekajcie, widzę go. On tutaj jest. Poszedł tędy, słuchajcie, idę. Idę tędy. Gdzie jest tutaj? Patrzę. O, on tutaj Co to jest? Co to jest za dom? Patrzcie, tutaj jest jakiś biedny dom za domem Alka. Maciek mieszka w opuszczonej chacie? Czy to oznacza, że on mnie okłamał? Cały czas kłamał, że ma tyle pieniędzy, tyle zawodów, samochody takie, tyle kont bankowych, tyle pieniędzy. A koniec końców wychodzi na to, że on mieszka w takim małym jakimś pierdku zardzewiałym, gdzie prawie ściany się nie trzymają, są zadeskowane. Ale po co on tak wszystko gadał? Po co mnie okłamywał? No nie, muszę to z nim skonfrontować, bo nie lubię, jak ktoś kłamie, widzowie. To, że on jest biedny albo nie stać go na coś, nie znaczy, że jest gorszy. Ja i tak go będę lubić. Więc idę się go zapytać, a jak jest głodny, to dam mu po prostu jedzenie. Nie ma problemu. Halo? Maciek? Maciek? Halo? On tu już śpi. Maciek, co ty tu robisz?
Co ty tu robisz?
Co ty tu robisz, ja się pytam. Przecież dlaczego ty śpisz w takiej, nie wiem jak to nazwać, chatce? Czemu ty tutaj śpisz?
To stodoła, ja musiałem coś wyjąć, kosiarkę.
Ale przestań, Maciek, już nie okłamuj mnie, bo ja szłam za tobą i widziałam, że nie wszedłeś w ogóle do domu, tylko od razu byłeś tutaj. I od razu tu spałeś.
No dobra, no muszę się przyznać tobie, bo ja myślałem, że jak dowiesz się, że jestem biedny, to mnie nie polubisz.
Ale dlaczego mogłeś tak pomyśleć? No i w ogóle po co te kłamstwa? Kolorowałeś sobie życie, no...
No bo patrz, jak ja wyglądam, patrz, jakie ja mam spodnie, jaki ja mam dom.
No ale co z tego?
Wiesz,
To nic takiego, ja ci pomogę, jeśli chcesz. To, że masz biedne ciuchy, nie oznacza, że jesteś gorszy. Ja i tak bym cię polubiła, ale powiedz mi, ale o co chodzi z tym domem? Dlaczego ty akurat tu mieszkasz? Za tym domem.
no bo Alek pozwolił mi tutaj spać w tym, znaczy z tyłu i on mi tu robotę dał, ja tu pracuję dla niego i ja sprzątam, wiesz.
Kogo to dom? Aha, no dobrze. No to słuchaj, jak chcesz, to ja ci też pomogę znaleźć pracę i też dam ci trochę pieniążków, żebyś mógł sobie lepsze ciuchy...
Maciek, nie hałasuj tak tam. Maciek, cicho, bo jest już późno i zaraz nie pozwolę tu spać. No przestań.
Dobra, to był Alek. To cicho już bądź, Maciek. Maciek.
No dobra, dobra.
Bo Alek już z domu krzyczał, że jesteśmy za głośno.
No bo późno jest, a on dzisiaj zmęczony po pracy był, wiesz.
No dobra, okej, no to już ci wierzę i trochę jest mi przykro, że mnie oszukałeś, ale cieszę się, że już to wyjaśnione. To idź sobie tam spać, a jutro pomyślimy, co zrobimy dalej.
No dobra, dobra.
A mógłbyś mnie chociaż przeprosić, nie?
To dzięki. To przepraszam.
No, dziękuję.
Czekaj, czekaj, bo ja jako ogrodnik pracuję, nie? Dla Alka. To Trzymaj.
Tak, tak. O, dziękuję, to miło z twojej strony.
To w przeprosinach.
Dziękuję, to miło z twojej strony. No dobra, to idź już spać, ja już też idę, bo jest 4:00 w nocy, ale miałam dzisiaj dzień z tobą, naprawdę, ale teraz już przynajmniej wiem, że...
Maciek, jest 4:00 w nocy, ja się nie wyśpię. Proszę, bądź już cicho tam. Z kim ty tam gadasz?
Dobra, dobra, Alek się już wkurzy, ja z nim pogadam, bo to też jest mój kumpel, ale nie wiedziałam, że on już kolejną chatę sobie buduje, także idź spać, Maciek, do jutra, pogadamy jutro.
Do jutra, do jutra.
No, papa.
Dzięki, cześć.
No, cześć, papa.